Witam, tu ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj pogram Dhamirią na spopieleniu. E, dość ciekawy deck i na dodatek można go grać w standardzie, więc naprawdę takich, takich decków dużo nie ma w standardzie. Tam zazwyczaj są jakieś napory na zaklęciach i tak dalej, jakieś agro czy coś w tym stylu, a tutaj coś takiego nagle wyskakuje. E, fajna, taki slowpoke, nie mam pojęcia, jak to nazwać, jakieś takie pomieszanie stylów w tym decku jest. E, No całkiem fajnie się tym gra, problem stanowi to, że mam tutaj trzy gniewy Arkata, a chcę mieć czwarty. <laughs> Dobra, to taki trochę ten, taki żart. Eee, Okej, jak ta talia wygląda? Mm, mamy tak, trzy razy rozdarty całun, dwa razy noc wschodzącego księżyca, trzy razy dzień fortuny, dziesięć stworzeń, księżycowy feniks, trzy razy nadymacz, raz prorok chaosu, siewca zagłady, e, większy żywiołak ognia, trzy razy Shinoshi. E, teraz zaklęcie cztery pociski, dwa razy strumień lawy, cztery tarcze, cztery roje, cztery ogniste wybuchy, cztery razy rozwidlony ognisty pocisk, spopielenie cztery razy cztery, gniew razy gniew Arkata. E, i łuty szczęścia, dwa razy przepaście chaosu, sąd pustki, dwa mosty, raz obserwatorium, cena pustki, egzorcyzm Garanta, ołtarz Aszy, cztery razy wzmocniony czar, wyrwa pustki, czas potrzeby i that's all. W sumie sześćdziesiąt cztery karty. Tak jak powiedziałem, jest to taki slowpoke, który można grać w standardzie, więc no ciekawa talia. Naprawdę, no, no na pewno nie jest to rush żaden, więc to jest, to jest, to jest na pewno late game'owa talia i problemem największym e, jest to, aby przetrwać początek gry. No powiedzmy do tej piątej, szóstej tury, może nawet do dziesiątej, zobaczymy, co mi tu dojdzie. Bo dopiero wtedy możemy, znaczy jesteśmy na tyle wylewelowani, na tyle mamy wylewelowaną tą naszą Dhamirię, że możemy zagrywać jakieś e, sensowne kombosy i mamy tyle surowców, więc na początku trzeba się tylko bronić. A biorąc pod uwagę, że gram na Kaśkę, to cholera wie, co to będzie. Szczerze mówiąc, Cassandra to będzie na jakiś, chyba na tym, na, na stakach, co tu można grać w standardzie. Pytanie, co teraz? Egzorcyzm Garanta? Czy iść, kurczę blade, chyba pójdę po prostu w magię, skoro mam gniewy Arkata. Na dobicie wszystkiego w tym deku jest Shinoshi, więc e, będzie miał trzy cztery surowce. Jak to zrobić? Strzelić bulwę i coś zabić? Czy nie?
Może tak. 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 Tak i heja. Oczywiście ten większy żywiołak ognia fajnie się kombi z tymi wszystkimi zaklęciami magii ognia, bo one go leczą, a nie zadają mu obrażenia, więc to jest dość fajne. A, super, ten się przesunął tym i po prostu strumień lawy sobie zgasł. Dobra, Bulwozar się złożył. Przynajmniej nie dostałem żadnego damage'u w tej turze. Treser wolfów. I co teraz? Spopielenie, tarcze, czy może ognisty wybuch? Bo niech będzie ognisty wybuch. Pacniemy to tak. Teraz przeznaczenie, no i heja, zobaczymy, co on zagra. Albo użyje egzorcyzmu garanta, albo wszystko usmaży gniewem Arkata. Jeden damage to tam jeszcze jest do zaakceptowania. Na szczęście więzienia tutaj, kurczę blade, nie, nie doświadczę, więc... Bo to standard, więc no mam przynajmniej z tym święty spokój. Co on mi tu zagrał z jakichś koksów, Chryste? Boże, czemu on ma osiem punktów życia? Nie wierzę. To może tak. No, brakuje mi dwóch surowców, żeby zagrać spopielenie i tarczę. To było całkiem spoko. Przeznaczenie i odpalić co? To, tylko że to sporo damage'u dostanę. Nie, ale myślę, że to tarcza pozostaje najlepszym wyjściem chyba. Ewentualnie most i odesłać anielskiego dowódcę mostem. Eee, ale nie, no za dużo damage'u mi siądzie tutaj na klatę, więc tak. Coś w tym stylu, chociaż nie wiem, czy błędu nie robię, bo jak mi zagra sporo jakichś ludzkich jednostek, to te staki mogą mu na tyle urosnąć, że, że może być nieciekawie. Dobra, przeznaczenie i heja. Hmm, dobra, coś takiego. Kolejna jednostka, która przeżyje gniew Arkata, super partia.
Ej, ej, ej. Nie wyrzucaj mi kart, kurczę blade, z cmentarza. Bo się dla słowika przydadzą. No okej, sześć surowców, super partia. Co ja tu usmażę? To usmażę, to usmażę, to usmażę. Dostanę pięć damage'u na twarz. Nieładnie mówiąc. Dobra, niechaj to będzie. Coś tam się odrzuci. Ekstra. No jakoś udało mi się przetrwać. Jestem, pff, jesteśmy w siódmej turze. Czy też jestem w siódmej turze, to powiedzmy, że to już jest taki mid-game. Chociaż tutaj naprawdę gry potrafią bardzo długo trwać na tej talii, jest jak z tego co się zdążyłem przekonać. Bo grałem po dwadzieścia tur nawet gry potrafią mieć, więc naprawdę szósta tura to powiedzmy, że to początek środka gry. <laughs> Dobra, to Gniew Arkata? Może ten ma dziewięć H P z jakiej paki? Chyba, że... No nie, no brakuje mi jednego surowca, no tak, to odesło mostem, a resztę bym usmażył gniewem Arkata. Rój insektów też nie pomoże. Boże, jednego surowca mi brakuje. Spopielenie, no nie, no za dużo do damage'u dostanę. Więc tak, Gniew Arkata. Bingo, dwa damage'u. On ma chyba jeszcze jeden ten stack, albo już w ogóle nie ma tych kuszników gryfa. Więc tak, można zacząć levelować. Heja. Można zacząć levelować siłę. Tarcza, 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 tarcza. Ile ja mam w końcu surowców? osiem. Nareszcie stać mnie na tarczę i albo egzorcyzm, albo spopielenie pierwsze. Niech będzie spopielenie. Zdobrać kartę. Dobra, pójdę w piątę. Mam rój insektów. No w sumie styknie mi na rój insektów i na drugie spopielenie, ale to zużywanie tych spopieleń to tak szczerze mówiąc nie bawi mnie w momencie, kiedy nie mam... O lol, zamiast tarczę zrzucić, to on zrzucił spopielenie? No dobra. Troszkę kiepsko. Znowu mi jakieś koksa zagrał, a ja mam tylko rój insektów, więc pełen wypas. O, i mam Gniew Arkata. No to już jest lepsza opcja.
Plus rój. Plus, no chyba trzeba dobrać kartę. Spopielenie, dobra. Jakąś słabiznę zagrał, chociaż staki to mu się generują jakieś spore. Coś jeszcze? I kurczę bladze, anielica odkupienia. A ja mam rój insektów, no pełen wypas. To tak, chyba dobierzemy sobie kartę, albo mogę odrzucić jedno spopielenie. Nie wiem, najpierw dobiorę kartę. Rój insektów. To grubo. Dwa roje. Załatwiam wszystko. Plus mogę jeszcze odpalić egzorcyzm, więc pytanie, co tu egzorcyzmem wykurzyć. O! Tego bym się pozbył chętnie, bo on się może wyleczyć i mnie to może denerwować. Co on tu jeszcze ma? Anielskie brońca, to też jest upierdliwe. No poza tym wszystko do przyjęcia. Ta Zefiria może być też trochę upierdliwa, ale myślę, że się pozbędę po prostu tej cesarskiej wierności, żeby koleś się nie wyleczył, bo to mnie piekielnie wnerwia. Dobra, bo on nas zrobi sobie tonę jednostek jakichś tanich nastawia, a później się wyleczy i nie będzie fajnie. A Zefiria to mi tam tylko najwyżej wróci jednostkę jakąś do ręki. No chociaż to też może być jakieś tam kluczowe. Mniej więcej. W pewnym momencie to może nawet wygrać grę, no ale... Dobra, dobierać kartę, czy jej nie dobierać? To tak, Shinoshiego można by odrzucić. Czas potrzeby. Tak średnio mi ten czas potrzeby do czegokolwiek się przyda teraz. Mam most. No i tutaj jest tak jakiś upierdliwy. Więc mogę tak mostem odrzucić tego kolesia, odpalić od biedy spopielenie i zabić ten... ten oddział. Albo dobrać kartę. Zobaczymy, co mi dojdzie. Bulwa. Zabawnie. No dobra, bulwa niech będzie. Makstura. Chociaż, no nie, no bulwa może to miał zaklęcie tam, goddammit. Oślepiające światło i tak dalej. Więc to może być ciekawe.
A jednak nie. No dobra, myślałem, że rzuci zaklęcie albo nie wiem, odpali jakieś zaklęcie. Po co on trzyma to zaklęcie na ręce? Chociaż w sumie tak, no mogło mu się przydać, co on odrzucił. Słowo światła. To grubo. Pytanie, gdzie są moje wzmocnione czary? Mam kurczę blade rozdwojony pocisk i teraz bym pacnął. No przydałby się jakiś, chociaż jeden. Ha! Bingo! Dobra, to tu. Bang, bang. I heja. Dobra, no mogłem zagrać spopielenie, ale szczerze mówiąc nie chce mi się go tracić tylko po to, żeby zabić jedną jednostkę i za chwilę ono mi spadnie. A już jedno leży na cmentarzu, więc te dwa damage'u jeszcze mogę przyjąć chyba. Do jedenastu do dwudziestu on nie ma cesarskiej wierności, więc się nie wyleczy w żaden sposób. No trzeba by zacząć levelować w końcu tą siłę. A Boże, jeszcze z podkową to nie będzie fajnie. No, gniew Arkata chętnie bym przyjął teraz. No tak chyba oszczędnie gra te jednostki. Chcę, żebym się wyprztykał z zaklęć, coś czuję. Albo nie ma co zagrać, może ma same zaklęcia na ręce. E, męczennik najlepiej. No, pełen wypas. No to teraz będzie grubo. Ten męczennik mu tu może zrobić sporo. Sporo damage'u mogę dostać przez tego męczennika, bo niczym, niczym innym nie zabiję teraz tych jednostek. Więc albo dobiorę kartę, znaczy dobranie karty tak naprawdę nic nie zmieni, no chyba że dostanę tarczę. Pocisk. Pff, o Boże. Seriously? Tak, to cztery to zostaje mi osiem. Czy ja chcę to grać? Bo na razie nie potrzebuję tego. Boże, żeby jakoś uśmiercić ten. Nie, no to to nic nie da, Boże. Co ja mogę zagrać? Ten koleś nic nie zrobi, bo jest męczennik, więc niech będzie Shinoshi. Tylko gdzie go zagrać? Tutaj? Jak on tu może nastakować jakieś tona jednostek, więc już wolę dostać cztery damage'u niż... Chociaż on i tak zaklęcie może rzucić jakieś na tego Shinoshi, więc cholera wie, co tu się będzie działo. Może być rzeźnia niezła. Dobra, tego męczennika trzeba usunąć, więc... Tak czy siak trzeba pasnąć z tego. Let's go. Może on tak działa, że ten... Na koniec tury, w której obrażenia zostały w ten sposób ono zniwelowane. Dobra, czyli trzeba... No i tak, oślepiające światło na Shinoshi to było do przewidzenia.
Super partia, teraz jeszcze Shinoshi mi się uwięził na polu bitwy, więc ekstra po prostu. Muszę go jakoś zabić. Nie. O dziwo Staku nie zrobił żadnego wielkiego. Myślałem, że to będzie coś silniejszego. No, to i tak dostałem sześć damage'u na twarz, więc wypas. Chyba sześć? Co najmniej sześć. No i teraz mógłby się wyleczyć ziom, więc teraz tak. E, on może mieć anielskiego dowódcę, więc to może być G G dla mnie w następnej turze, więc dobiorę sobie kartę Gniew Arkata, Łogi Dogi. Dobra, smożymy to wszystko chyba. Bo może mieć anielskiego dowódcę, który mi usunie tarczę z pola bitwy, a to mnie nie bawi specjalnie. Nie wiem, czy grać tą tarczę, czy nie. Niech będzie. Dowódca to jest anielski dowódca, czy to jest obrońca jakiś anielski? Już teraz nie pamiętam. Boże, czy on ma gdzieś na cmentarzu tego typka? Co tu się stało? O, coś mi odesłał. Anielski obrońca, dobra. Ogi dogi, to co ja dostanę? Mogę zagrać spopielenie, ale może ten żywiołak, to ja bym się nie obraził, jakbym dostał w końcu tego żywiołaka Chrysta. No, nareszcie jest wzmocniony czar, więc troszkę damage'u zapodaję. Goodbye i next tura. No jeszcze chwila i go przewinę, zostało mu siedem kart. Więc to też może działać jak przewijarka ta Dhamiria. Jak widać. Sąd pustki, no to mnie nie bawi. W żaden sposób mnie to nie bawi. <laughs> Wzmocnione zaklęcie, to czar w sumie. No dobra, niech to będzie. Odpalimy sobie spopielenie, bo nie ma innego wyjścia i wszystko trzeba będzie spopielić. Jeszcze przy okazji to. <clears throat> Dobra, ile mu pięć kart zostało na ręce? Dobiera kartę. Let's go, jakieś koksy. Coś tam. O Boże, serio? No naprawdę, co mi za karty dochodzą tutaj? Dobra, to tak. To można odrzucić. Tarcza druga. Ej, to spoko. Co mi dojdzie? Coś w tym stylu. Ma coś w ręce. Czas potrzeby i to.
I Zefirię ma już na ręce. Dobra, skoro ma Zefirię, to to mu się wywali. A czas potrzeby może tam do niczego już się mu nie przydać prawdopodobnie. Więc teraz tak, tarcza, druga, spopielenie, heja. A, jeszcze odrzucicie mu kartę z ręki, to wypas. Żegnaj Zefirio. Let's go. I zostały trzy karty. <laughs> Przewinę go chyba. Pewnie się podda, coś czuję za chwilę, no bingo. <laughs> Yeah! siedemnaście minut, tak jak widać, no jest to grywalna talia, tylko zostało mi pięć punktów życia, więc no trzeba przetrwać, trzeba przetrwać ten początkowy napór. A w, że jest to talia, w którą gra się w standardzie, znaczy można nią grać też w open, ale, ale w standardzie zazwyczaj są to deki, które są, to po prostu jest jakiś napór czy agro, czy coś w tym stylu, więc ta Dhamiria na początku gry może mieć trochę przechlapane, więc trzeba mieć trochę szczęścia co, co do kart, no i trzeba też to jakoś tam umiejętnie zagrywać te karty, żeby, żeby po prostu przetrwać. No damage jest nieunikniony na początku gry, zawsze dostaniemy coś, coś, jakieś obrażenia, więc no tego nie unikniemy. Po prostu w late game'ie trzeba tak to rozegrać, żeby, żeby udało się to, tak jak widać, albo przewinąć przeciwnika, albo po prostu zagrać w końcu te żywiołaki, jakieś próbować damage wbijać tymi żywio-, żywiołakami, czy też Shinoshim. Tylko że no problem w tym, że one strasznie mają duże wymagania, a w pewnym momencie kończą nam się karty i trzeba wybierać pomiędzy albo levelowaniem bohatera, albo dobieraniem kart. No można jeszcze korzystać z pasywki, znaczy z tej umiejętności Dhamiri, ale ona kosztuje sześć surowców tak naprawdę i w standardzie ona chyba nie jest zbytnio przydatna, tak mi się wydaje, chociaż można ją tam do czegoś używać na pewno. Dobra, ja będę kończył, nie będę nagrywał kolejne gry, bo te gry są piekielnie długie, tak jak widać, one trwają po dwadzieścia minut każda, więc taki jeden pojedynek spokojnie wystarczy. Ja myślę, że coś z tej Dhamiri jeszcze nagram, to jest całkiem spoko deck, bardzo fajny i bardzo grywalny. Okej, dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, hej.